Żywa woda nadziei. Codzienne komentarze do Słowa Bożego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, moi drodzy, we wtorek pierwszego tygodnia Wielkiego Postu, kiedy liturgia Słowa otwiera przed nami przepiękny obraz z księgi proroka Izajasza. Izajasz mówi, że podobnie tak jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, także wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego. Podobnie i Słowo Boże, Słowo, które Pan Bóg do nas kieruje, nie wraca bezowocne. Ten piękny obraz pokazujący, jaki jest sens wody, jaki jest sens Bożej troski o, o naturę, która ma e, przynosić życie, która ma e, dawać wzrost, która ma przynosić plon, owoc, a de facto ma przynosić życie. Pokazuje nam e, dzisiaj Izajasz. I podobnie też e, Słowo Boże w życiu chrześcijanina ma takie samo znaczenie. Ono ma dawać nam życie, po to, żebyśmy żyli pełnią życia, po to, abyśmy, mając wskazówki od samego Pana Boga, jak żyć, jak postępować, potrafili kochać tak jak On, potrafili przebaczać tak jak On, potrafili żyć tak jak żyje Bóg, Jezus w nas i pośród nas, kiedy przyszedł i czas swojej ziemskiej wędrówki przeżył razem z nami. Słowo Boże jest dla nas drogowskazem, jak naszego życia nie zmarnować. Nic, co tutaj w Słowie Bożym, które Kościół daje nam do rozważenia, do medytacji, nie ma nic takiego, co by mogło nam zaszkodzić. Gdybyśmy mogli wszyscy, gdybyśmy chcieli wszyscy żyć według tego, co nam podpowiada Jezus, o ile piękniejszy byłby dzisiaj świat. To słowo, które mm, dzisiaj daje nam też Ewangelia, a Jezus uczy swoich uczniów się modlić, uczy ich modlitwy pańskiej. Jesteśmy w szóstym rozdziale Ewangelii Mateusza. Pokazuje, że rzeczywiście yy, Słowo Boże, to co Jezus nas uczy, pomaga nam dobrze przeżyć życie po chrześcijańsku. Chciałem zwrócić uwagę na trzy takie punkty. Po pierwsze, dobrze przeżyć życie według Słowa Bożego to w pełni zaufać Panu Bogu. Jezus mówi tak: albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, zanim jeszcze go poprosicie. Masz takie zaufanie, że Ojciec wie, czego mi potrzeba w życiu. I On wie lepiej niż ja. Jest do tego przekonany. Dalej Pan Jezus, mówiąc, jak winni Jego uczniowie się modlić, ucząc ich modlitwy Ojcze Nasz, pokazuje Boga jako Ojca. Nie Ojcze mój, nie Ojcze Twój, tylko Ojcze Nasz. Jest naszym Ojcem i dlatego jest dla nas taki dobry. Pokazuje potem, że w życiu chrześcijanina najpierw powinniśmy zwrócić się do Pana Boga, Jego postawić na pierwszym miejscu. Dlatego pierwsze trzy wezwania spośród wszystkich siedmiu dotyczą właśnie odniesienia do Pana Boga. Niech przyjdzie Twoje królestwo, a wcześniej niech się święci Twoje imię i niech Twoja wola się spełnia zarówno na ziemi, jak i w niebie. Dalej jakby te prośby dotyczą naszego życia codziennego, naszego życia między ludźmi. Daj nam chleba naszego powszedniego. Przebacz nam nasze winy, tak jak my przebaczamy. Nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie i zachowaj nas od złego. To jest program życia chrześcijańskiego. Zaufać Panu Bogu, że On wie lepiej, czego potrzebujemy. Postawić Go na pierwszym miejscu, jak mówił święty Augustyn. Jak On będzie na pierwszym, to wszystko będzie na właściwym miejscu. I potem patrzeć na moje relacje, na moje życie codzienne. Niech to słowo będzie dla nas drogowskazem i niech wydaje owoce naszego chrześcijańskiego życia na każdy dzień. Niech nas w tym umacnia, w tym owocowaniu Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w miłości Chrystusa.